Europejski Dzień Parków Narodowych był świetną okazją, aby podkreślić znaczenie współpracy międzynarodowej w ochronie dziedzictwa przyrodniczego. Parki narodowe stanowią niezastąpioną wartość dla zachowania różnorodności biologicznej i kulturowej naszego kontynentu.
No przede wszystkim to jest moment, kiedy możemy celebrować utworzenie pierwszego parku narodowego w Europie, szwedzkiego parku Sarek. Jest to takie przypomnienie, że parki narodowe w całej Europie są tym najistotniejszym elementem ochrony przyrody.
Z jednej strony bardzo się cieszymy, że odwiedza nas bardzo dużo ludzi, bardzo dużo turystów przyjeżdża w Góry Stołowe, z roku na rok ta liczba jest coraz większa. Natomiast istotne jest to, że turyści odwiedzający nas głównie kierują się na Szczeliniec Wielki i na Błędne Skały. Natomiast my mówimy o tym, chcemy o tym mówić i chcemy propagować inne szlaki w Parku Narodowym. Mamy ponad sto kilometrów szlaków, również pięknych widokowo, również szlaków, wędrując pośród których można obcować z bliskością skał, więc to są naprawdę piękne miejsca. Świetną rzeczą jest to, że można wtedy wędrować w większym spokoju, z większym luzem, nie ma tego właśnie natłoku turystów. Natomiast inną rzeczą bardzo istotną jest to, że od już kilku lat wprowadziliśmy limity na trasach, na Błędne Skały i na Szczeliniec Wielki. Można kupować bilety online. Te zmiany zostały wprowadzone ze względu na no przede wszystkim bezpieczeństwo turystów, bo turystów na trasach było bardzo dużo. Obecnie na trasę na Szczeliniec Wielki może w ciągu jednej godziny wejść czterysta osób, natomiast na Błędne Skały trzysta pięćdziesiąt osób. I to trzeba wziąć pod uwagę, że to też jest dużo. W związku z tym mocno zachęcamy do planowania zwiedzania Szczelińca czy Błędnych Skał na przykład w godzinach popołudniowych.
Prowadzimy działania związane z udostępnianiem parku dla turystów, ale także z działalnością edukacyjną. I właśnie nasze dzisiejsze spotkanie, oprócz tego, że ma być takim uczczeniem obchodów Europejskiego Dnia Parków Narodowych, również jest elementem edukacyjnym, który, w którym chcemy pokazać i przybliżyć pracę parku, przyrodę parku, to co robimy.
Park Narodowy Gór Stołowych to jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce, które warto odwiedzić. Pracownicy parku podczas corocznej imprezy Dzień Dobry Park Narodowy starali się przekazać, na czym polega ich praca oraz zachęcali turystów do odwiedzania rzadziej uczęszczanych miejsc i tras w parku.
Dowiedziałem się, że z rośliny się robi proch, ale nie wiem jakiej <laughs> rośliny, bo nie pamiętam. Ale to chyba był e, kielnik albo coś takiego. W parkach nie można śmiecić, rozpalać, o, rozpalać ognisk, płoszyć zwierząt.
Myślę, że taki spędzanie w ten sposób formy z dziećmi aktywnie na powietrzu to jest najlepszy sposób, jaki można spędzać w ogóle, nie tylko na Dzień Parków Narodowych, ale w ogóle w taką aktywność taką z dziećmi. No i czego się dowiedzieliśmy? No tego, że są zupełnie inne rośliny, których nie znamy, nazwy, których w ogóle nigdy nie, nie słyszeliśmy kiedyś.
A można je spotkać tutaj w naturalnym środowisku, albo już ich po prostu nawet nie ma. Więc zawsze, za każdym razem, kiedy uczestniczymy w tutaj jakichś takich wydarzeniach Parku Narodowego, to jest nowa wiedza, utrwalana stara, no i radość dla dzieci przede wszystkim.
Jak najbardziej w ten sposób warto uczcić Dzień Parków Narodowych. Nasze młode pokolenie jest dla nas najważniejsze. Możemy przekazać, jak dużą wartością jest dla nas ochrona przyrody. I tak jak mówiłem, tak, tak jak wychowamy nasze młode pokolenie, tak będzie wyglądała nasza Polska.
Oczywiście, że tak. Robimy coś dla, dla siebie, czyli aktywnie wykorzystujemy czas z dziećmi i robimy coś dla świata, dla przyrody. Sadzimy drzewa, e, poznajemy e, ciekawostki, e, różne ciekawe informacje pracownicy Parku Narodowego nam przekazują. To jest naprawdę wspaniała inicjatywa.
Wydarzenie Dzień Dobry Park Narodowy było świetną okazją, by podkreślić rolę parków narodowych w ochronie dzikiej przyrody oraz edukacji ekologicznej społeczeństwa. Niech takie wydarzenia jak Dzień Dobry Park Narodowy i Europejski Dzień Parków Narodowych będą okazją do refleksji i działania na rzecz ochrony naszej przyrody.